Witajcie w 36. poradniku do Unity. Zaczniemy w nim tworzyć takie coś, co by mogło przypominać jakby Minecrafta, ponieważ zainteresowanie Minecraftem jest dosyć spore, to postanowiłem stworzyć serię poradników, w której będę pokazywał, jakby stworzyć coś podobnego do Minecrafta. Nie wiem, czy mi się uda, postaram się, aby mi się udało. Tak więc zaczynamy. Ja sobie stworzyłem nowy projekt. W sumie to będą te kontynuacja serii poradników do Unity, bo w sumie to z Unity, także nie będę tworzył nowej serii. Ja sobie zaimportowałem Character Controllers i Terrain Assets do mojego nowego projektu. Na początek utwórzmy empty game object, nowy game object, reset position. Nazwijmy go generalne i dodajmy sobie nowy folder skrypty i nowy folder prefaby. W skryptach utwórzmy nowy skrypt, nazwijmy go generalne. Naciśnijmy dwa razy, aby nam się otworzył. OK. A więc najpierw będziemy potrzebować czegoś takiego jak poszczególne, bo na razie stworzymy tylko generowanie terenu takiego bardzo prostego, nic szczególnego, oraz możliwość stawiania i niszczenia bloków. Oj, oj, oj. Więc najpierw utwórzmy public game object ziemia. To będzie odpowiadało klockowi ziemi. Public game object drewno. I private game object stawianie. Będzie to potrzebne do wstawiania obiektów. Następnie private int ile równa się 100. Zaraz powiem do czego. Private int ile gry, odnośnie ile graczy jest już. To jest potrzebne do tego, aby wstawić gracza i żeby to było ładnie wyglądało, to utwórzmy także nowy empty i to jest Teren P jako parent, czyli że do tego obiektu będą dołączały się wszystkie elementy naszego terenu, czyli public game object teren P jako teren parent. <clears throat> I następnie jeszcze musimy stworzyć game object ziemia mały, public game object to jest drewno mały. Jest to potrzebne do tego, aby po zniszczeniu obiektu pojawiał się właśnie nasz ten obiekt. Więc najpierw start. Utwórzymy sobie nowy region i w nim tak, int, nie, to bez tego. Dobra, while, czyli że dopóki coś będzie prawdziwe, to się będzie to wykonywało. Ile będzie większe od zera. Dopóki ile będzie większe od zera i for, pętla for już znacie pewnie dobrze. For int i równe 0, i jest mniejsze od 101, i plus plus. I teraz tak, wektor 3 pozycja równa się new vector 3 i 0 z. Z tutaj musimy sobie utworzyć. Ach, nie O, tylko 0. I tutaj Z. I wstawianie równa się instantiate. To jest ziemia, pozycja, pozycja, quaternion.Euler, czyli ustawiamy, jaką tutaj ma być, jakie ma być rotacja, new vector 3, 0, 0, 0, żeby nie było żadnej rotacji, as game object.
I wstawianie kropka transform parent równa się teren p kropka transform, żeby wszystkie te obiekty były jakby dziećmi parent, teren p, tamtego obiektu, który utworzyliśmy. I teraz z plus plus ile minus minus, czyli odejmujemy 1. No i to by było na tyle. Teren powinien nam się utworzyć. Zobaczmy. Więc generalne przeciągnijmy do generalnego i ziemia musimy utworzyć. No, a najpierw na scenie utworzymy cube. Zwyczajny cube, nazwijmy go ziemia. I przydałoby się jakieś tutaj jego ozdobić, czyli good dirt. O, tak będzie wyglądała ziemia i dodajmy jeszcze tag ziemia. Tagi się dodaje tak, że naciska add tag i tutaj wpisuje się, jak się ma nazywać nowy tag. Ja już sobie je utworzyłem wszystkie. Także to jest ziemia. Utwórzmy w prefabach nowy prefab. Ziemia. Ziemia do ziemi. Apply. I zamknijmy. Następnie utwórzmy sobie drewno. To jest deska. A, to jest deska, trudno, to jest to samo. No, czy ja wiem, czy to samo? A, to sobie zmienię. Drewno. Drewno, drewno. I jakieś by się tutaj przydało. Nie znajdę chyba tego. Palma. No dobra, niech będzie palma. Takie czarne jakieś. A to później sobie zmienimy. Albo po prostu to. O, dobra. Ach, nie to. Tutaj. A, dobra. Niech będzie to. I utwórzmy nowy prefab. Drewno. I przeciągnijmy drewno do drewna. Czemu nie jest drewnem? Apply. Dobra. Gdy już to mamy, następnie możemy z drewna utworzyć Takie coś mniejsze. Ach, nie tu. Drewno Ctrl D, sobie zróbmy nowe i z tego zrobimy drewno małe. 0.3, 0.3, 0.3 i nazwijmy to drewno małe. Utwórzmy nowy prefab i przyciągnijmy. A tutaj to jest drewno małe. To tak jest drewno małe. Apply. I tutaj także. Drewno małe jest małe. O. Ach, nie tak. Tutaj powinno być drewno. A tutaj drewno małe. Dobra. Ok. I jeszcze to samo zróbmy z ziemią. A tutaj musi być ziemia. Ach, to tagi sobie źle zrobiłem. Ziemia mały, ziemia. Ok, dajmy apply. Tutaj także. I usuńmy i zobaczmy. Ziemia mały, ziemia. Ok. Mamy już to. A teraz jeszcze to musimy przenieść. Ziemia jest tu, drewno jest tutaj. Ziemia mały tu, drewno mały tu i teren P tu. Naciśnijmy start. O, widzimy, że utworzył nam się dosyć spory teren, który składa się z małych ziem. Ok, gdy już... No. To tyle czasu zajęło, bo jeszcze musiało się to <clears throat> jakby stworzyć z tego parent.
Ale normalnie jak się to zdebuguje, czy jakoś tak, to dużo mniej czasu zajmuje. Następnie musimy w update stworzyć nowy region i tutaj będzie tak. If gra... Aha. A if ile gr? Dobra. Równa się 0. To wtedy... A jeszcze zapomniałem dodać public game object gracz. To wtedy wstawianie równa się instantiate gracz new vector 3 1 3 1 quaternion identity, czyli takie samo obrócenie as game object. <clears throat> Coś tutaj. Dlaczego? No. Dlaczego to ja nie wiem. Jeszcze do tego dodajmy gracz. Ile gry znaczy? Plus plus. Object. W generalnych sobie przeciągnijmy jeszcze gracza. Może brakuje tego. Albo za dużo. O, jest, dobra. W generalnych sobie musimy przeciągnąć jeszcze gracza, czyli utworzyć mu nowy prefab. Gracz. I tutaj first person controller.
Gracz, prefaby, gracz do gracza. Ok, generalnych. Gracz jest tutaj. Dobrze, zobaczmy, jak to działa. O, jesteśmy i widzimy, mamy tutaj ziemię. Możemy sobie chodzić, skakać. O. Dobrze. Następnie musimy sobie otworzyć nowy region, myszka, end region, albo to może będzie lepsza nazwa region wstawianie obiektów. I teraz tak. Musimy utworzyć nowy ray, równa się kamera kropka main kropka screen point to ray input kropka mouse position. To po prostu wybierze pozycję myszki. Następnie musimy utworzyć raycast hit uderzenie. I teraz tak, if physics kropka raycast ray out hit. Tutaj, znaczy out uderzenie. W JavaScriptie, jak się programuje, to nie trzeba pisać tego out, tutaj trzeba. To jest potrzebne do tego, aby sprawdzić, z jakim obiektem się spotkaliśmy. I tutaj dystans 20, żeby dalej nie można było budować. I hit, znaczy uderzenie, kropka transform, kropka tag równa się albo ziemia, albo drewno. Inaczej nic się nie postawi. I teraz tak, if input kropka get button down to jest fire 1, Tak się tutaj po prostu w tym input, project settings, fire 1 nazywa się tak ten przycisk i to jest mouse, znaczy to jest lewy przycisk myszy w sumie. I gdy to się naciśnie, to wstawianie równa się instantiate, czyli wstawia nam na razie tylko deskę mamy, także wstawia nam drewno, czy mamy tylko drewno, drewno, hit, uderzenie, kropka collider, kropka transform position plus hit, plus uderzenie, kropka normal, kropka normalized, przecinek, o, teraz obrót to jest hit, znaczy, ach, uderzenie, co ja mówię, uderzenie, kropka collider, kropka transform, rotation. Rotation as game object. Gdy to naciśniemy, powinno nam wstawić drewno. Zobaczmy, czy tak się dzieje. <coughs> O, proszę bardzo. Wstawiło nam drewno. Trochę ciemne to drewno. Z tej strony jest dobre, ale z tamtej jest... A, trudno. Dobra, i teraz uwaga. Gdy sobie załóżmy tutaj, zrobimy na tym, możemy stawiać do góry i możemy stawiać także na wszystkie strony. O. Widzicie? Możecie sobie stawiać gdzie chcecie. Dzieje się tak za sprawą tego, że daliśmy plus uderzenie normal.normalized. Dodaje się do tego nowy wektor 3, który ma wartość tego boku, którego jakby dotykamy myszką. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, że Czekajcie. O, że gdy tak zrobimy, to z tej strony dodaje się nam z tej strony dodaje nam się pozycja X, jeszcze jedna pozycja X jakby. Z tej strony dodaje nam się pozycja Z, z tej strony nam się odejmuje pozycja Z, a z tej strony nam się odejmuje pozycja X o 1. I w ten sposób możemy kłaść nowe bloki w zależności od tego, którą krawędź dotykamy. Postaram wam się to wyjaśnić lepiej w opisie tam filmu. Zobaczymy, bo nie wiem w sumie, jak to wytłumaczyć. Dobrze, gdy już to mamy, to teraz możemy dodać nowy region. To jest niszczenie obiektu. I w tym musimy dać if input.get button down i to jest fire 2. Oj. Jeżeli naciśniemy prawy przycisk myszy, to if uderzenie kropka transform tag równa się deska. Czyli jeżeli tag tego, którego uderzymy, jest równy desce, to instantiate deska mały, drewno mały, tylko tutaj powinno być drewno, drewno mały, hit, uderzenie, transform position, uderzenie, transform rotation. Ok, wtedy się to nam wstawia i jeżeli to sobie skopiuję, równa się ziemia, to jest ziemia mały, No i to by było na tyle. I jeszcze musimy sobie dać destroy, czyli niszczy nam ten obiekt, hit, znaczy <laughs> uderzenie, transform.gameObject. .GameObject, ponieważ możemy niszczyć tylko obiekty, które są GameObject, nie możemy niszczyć na przykład transform tych, jakby tutaj było na przykład public transform. Nie możemy zniszczyć takiego obiektu, możemy zniszczyć tylko obiekty GameObject. Ok, więc sprawdźmy, czy to działa. Postawmy drewno. Naciśniemy lewym. O, pojawia nam się mały klocek. Tylko że jeszcze musimy do niego dodać rigid body. I tak samo do ziemi małej też dodajemy rigid body. I będzie wszystko fajnie. Ok. O, widzimy, że działa. Tak więc to by było na tyle w tym poradniku. W następnym pokażę może bardziej rozbudowane tworzenie tego terenu, żeby były podziały na różne strefy i tak dalej. Oraz zbieranie tych klocków, nowe materiały i tak dalej. Więc zapraszam do subskrybowania mojego kanału, komentowania, oceniania i cześć.